Dzień dobry Państwu. Witamy Państwa w prognozie pogody P P D, czyli jak wiecie, prognoza pogody ducha na następne dni aż do piątku dwudziestego trzeciego września. Dokładniej mam taką prognozę, że w czwartek będzie dokładnie pochmurnie, piętnastego września będzie pochmurnie i będzie od jedenastu do dziewiętnastu stopni Celsjusza w ciągu dnia. W piątek będzie od dziewięciu do siedemnastu stopni Celsjusza i będzie zachmurzone słońce. W sobotę będzie pochmurnie i siedemdziesiąt procent opadów deszczu i będzie od dziewięciu do szesnastu stopni Celsjusza. W niedzielę będzie aż osiemdziesiąt stopni procent, y, opadów deszczu i będzie o dziesięć więcej niż dzień wcześniej. I będzie dokładnie od ośmiu do trzynastu stopni w ciągu dnia. W poniedziałek dziewiętnastego września będzie tak, tak samo procent deszczu jak w niedzielę osiemnastego września i będzie osiemdziesiąt procent stopni Celsjusza, osiemdziesiąt procent deszczu i będzie od siedmiu do czternastu stopni Celsjusza. We wtorek będzie siedemdziesiąt procent deszczu, o dziesięć procent mniej niż osiem, niż dzień wcześniej. Będzie od siedmiu do czternastu stopni w ciągu dnia. W środę będzie, yy, zachmurzone słońce, będzie od sześciu do szesnastu stopni w ciągu dnia. W czwartek, dwudziestego drugiego września, będzie dokładnie od pięciu, będzie słońce zachmurzone ponownie i będzie od pięciu do szesnastu stopni. A w piątek, dwudziestego trzeciego września, będzie taka sama pogoda jak w czwartek, dwudziestego drugiego września i będzie tyle samo stopni w ciągu dnia jak w czwartek, czyli od pięciu do szesnastu stopni Celsjusza w ciągu dnia są przewidywane na ten dzień. A więc yy, dziękujemy Państwu za uwagę i widzimy się w następnym wydaniu, gdzie dowiemy się, czy jakie zmiany jeszcze zajdą tej jesieni. No może się dowiemy. dwudziestego trzeciego września rozpoczyna się astronomiczna jesień. Do zobaczenia Państwu. Widzimy się w następnym wydaniu Prognozy Pogody, Prognozy Pogody Ducha.